Cześć wszystkim! Dzisiaj może troszeczkę mniej grania, ale chciałbym poruszyć bardzo, bardzo ważną rzecz. Z nauką gry na instrumencie, czy to na gitarze, czy na jakimkolwiek innym instrumencie, jest jak w sporcie. Ważna jest, wiadomo, rozgrzewka, odpowiednie ćwiczenia, też dostosowane do poziomu i tak dalej. Ale przede wszystkim, co najważniejsze, jakkolwiek by się nie ćwiczyło, ważny jest nawyk. Jakby nawyki rządzą naszym życiem i im większa regularność grania i planowania sobie, co w tym momencie tu zrobię, jak to zrobię, co mi to da, to jest bardzo, bardzo super przydatna rzecz i żaden jakby nauczyciel nie jest w stanie w stu procentach odpowiedzieć na wasze pytania, bo sami też wewnętrznie nie czujecie, chcę to, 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 nie umiem tego, tego, może to zrobię tak. Wiadomo, można w tym pomóc, ale y, samemu też dobrze dłubać. Um, widziałem pod ostatnim filmem właśnie padł komentarz a propos tego, jaka ćwiczka, co, co grać, co, mm, czy to się zmienia, czy to jest stałe, przez ile czasu. Powiem tak, no w różnych okresach jak e, mojego grania, mojego ćwiczenia, jak byłem na klasyce, to wiadomo, e, dbanie o dźwięk, grałem gamy, pasaże, bardzo dużo utworów e, z nut. Tam w sumie główna trudność, technicznie dawałem radę, ale główna trudność była z programem, żeby po prostu wszystko wkuć na pamięć. Pamiętam jeden utwór szczególny, możecie sobie posłuchać, Koyun Baba się nazywa, przez Y w środku. Eee, no to tam była jazda. Mm, jak rozczytywałem ten numer, teraz nie jestem w stanie go zagrać totalnie, ale jak rozczytywałem ten numer, yy, lwia część, chyba druga i trzecia część, czy któraś, już nie pamiętam, e, opiera się na takim ostinacie. Ostinato to jest taki powtarzalny patent rytmiczny przez długo, co nie? Było to mega wyczerpujące i przez kawał tekstu gra prawej ręki wyglądała następująco. Teraz się troszeczkę potykam, bo nie mam akurat tej techniki rozgrzanej, ale cały czas coś w tym rodzaju, co nie? Eee, zajęło mi to lekko dwa miesiące, dwa, trzy miesiące ćwiczenia samej tej techniki, już nie mówiąc o utworze, bo to swoją drogą, ale samej tej techniki, żeby po prostu uspokoić rękę i być w stanie ym, kondycyjnie wytrzymać ileś tam minut grania tego.
W sumie to jest dobry przykład. Później, e, wiadomo, ćwiczyłem też inne rzeczy w, w innych okresach, typowo gamki. Jakoś miałem taki okres, że chcę przyspieszyć swoją grę kostką. No to jazda, konkretne ćwiczenia na, na przyspieszenie gry kostką. Miałem jakieś takie swoje ok- okresy, co konkretnie, czym się zajmowałem w danym czasie, ale zawsze służyło to czemuś. Miałem jakiś taki ogólny cel. Chcę to, no dobra, no to muszę cisnąć to, to, to i to. Najlepiej w takim, w takim, w takim wydaniu czterysta razy wolniej niż bym chciał. Yy, I było co robić. Dobrym przykładem jest też ostatnio, na, na świeżo, <laughs> co mam zrobione. Eee, tak jak grałem z wami gamy. Eee, wymyśliłem sobie sposób ogrywania, brzmi następująco. No nie? Schemat jest bardzo prosty, bo myślę o gamie, a to co się tam dzieje, ta chromatyka, dźwięki pośrednie, właśnie ten taki specyficzny smaczek takiego narastania, taga, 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 to jest już tylko jakby, to jest poza mną, po prostu wiem, że chcę na to wskoczyć i jadę. Eee, to ćwiczenie mi zajęło tak z dwa trzy miesiące, żeby to wklepać. Teraz jestem w stanie gdzieś to w, w, w utworze, w jakiejś improwizacji po prostu użyć. Wiem, że mam to w palcach. Ciach, może odpalić, ale samo wgrywanie tego zajęło mi kilka miesięcy. W każdym razie do brzegu. Eee, co chcę przez to powiedzieć, że naszą grą rządzą nawyki. Im częściej coś robimy, z większą regularnością i z taką, wiecie, na, głową na zimno, no nie tak jak sportowiec sobie planuje, chce tam wygrać w maratonie. Wszystko pięknie, ale żeby wygrać w tym maratonie musi ćwiczyć na bieżni, musi się rozgrzewać, chodzić na masaże, bieganie interwałowe, cuda na kiju, takie buty, nie takie, ćwiczyć start, w ogóle każdy ruch, każdy ten, jakby na ten proces produktu finalnego, jaki chcemy osiągnąć, składa się ogromna ilość czynników. E, oczywiście nawyki nam w tym pomagają. Nie pamiętam ile dokładnie, ale pamię- kiedyś coś takiego przeczytałem, że żeby wyrobić sobie nawyk, trzeba coś tam robić przez trzy tygodnie, czy coś takiego regularnie, dzień w dzień. Myślę, że trzy tygodnie to, to jest dobry, dobry okres. Możecie w ogóle taki challenge sobie zrobić, że przez trzy tygodnie codziennie grać <laughs> i, i robić któreś z tych, z tych moich chorych ćwiczeń. Oczywiście, nie no, nie chorych, oczywiście one są spoko. Na pewnym etapie też je stosowałem. Um, ale do czego zmierzam? Chciałbym was zachęcić, jeżeli macie z czymś problem, jak, na jakimkolwiek etapie jesteście, ktoś ma problem z biciem, Szukajcie takich kawałków, gdzie gra gitarzysta akustyczny i widać prawą rękę. I jedziecie jeden do jednego, aha, tu tak zagrał i bo wszystkimi zmysłami starajcie się e, analizować ten ruch, ale tu coś inaczej brzmi, nie, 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 to może tamtego nie było, może tu zawrócił, może coś tam, cyk. Po tygodniu już macie jakby nowy sposób bicia, wrabia się nawyk, oczywiście jeżeli gracie codziennie, to jest spoko. Inna osoba chce improwizować, no to cyk. Kluczem do improwizacji skale pasaże. Tyle, <laughs> tyle w temacie. Skale pasaże, pentatoniki. Eee, reszta, reszta wydaje mi się, że przychodzi w miarę sama. Oczywiście można temu pomóc, yy, brać jakieś lekcje, oglądać filmiki, instruktaże i tak dalej, ale przede wszystkim próbować, jak najwięcej próbować. Żeby mieć z czego próbować, no to gamy i pasaże. Gamy i pasaże to jest za dwa latka roboty, żeby było to w takim znośnym stanie. W każdej tonacji, wszędzie, w każdym miejscu na gryfie. Temat, temat rzeka, bardzo, bardzo rozległa, ale da się, więc w zależności od tego, jaki, jaki jest wasz fokus, to znaczy cze-, fajnie sobie zdać sprawę, czego wam brakuje, nie trafiam w struny na przykład prawą ręką, lewa ręka łapie akordy, no, no prawa patrz, nie chce, po krzakach tu zjedzie inną, nic nie brzmi, co nie? Szukajcie takich utworów, gdzie trzeba skakać, róbcie ćwiczenia. No, na koniec mi się pokićkało, ale generalnie <laughs> trafiłem, że um, zaplanujcie sobie nawet sami, co nie? Wymyślcie sobie własne ćwiczenie, żeby uderzać szósta, piąta, szósta, czwarta, szósta, trzecia, szósta, druga, szósta, pierwsza i z powrotem od pierwszej do piątej z tą szóstą odbijaną, co nie? Albo szukajcie takich utworów, gdzie mm, trzeba kombinować w prawej ręce. Ostatnio graliśmy Fade to Black. Black. Oczywiście zagrałem inaczej totalnie niż tam jest, ale w każdym, w każdym razie w oryginale są duże odległości. Trzeba skakać tą kostką, to nie są po kolei struny, co nie? Ehm, ale są duże odległości, to też na pewno ułatwia. To jest jeden właśnie z takich czynników. I w sumie w zależności od tego, co chcecie osiągnąć, tak wymyślajcie sobie jakąś taką ćwiczeniówkę, rozgrzewkę czy coś w tym rodzaju. Oczywiście polecam te moje sposoby, ale one też mogą być ukierunkowane. Jest to tym bardziej logiczne, że im bardziej coś, coś chce, chcecie osiągnąć, to tym większą macie motywację. Także jak macie, jak macie korbę na punkcie jakiegoś utworu, chcę to zagrać, ale nie umiem tego, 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 tego. Mi się też to zdarza, na przykład chcę zagrać niektóre utwory, no jednak mi brakuje dwudziestu uderzeń na metronomie, żeby to wszystko wykostkować, co nie? No to cyk, ćwiczę sobie najpierw wolniej i później ćwiczę nawet szybciej, ale bardzo krótkimi fragmentami. Dosłownie tak jak jest cały pasaż, taka, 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 gęsto, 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 gęsto. Rozbijam sobie na bardzo małe odcinki. Koniec. No nie? Chwila przerwy, żeby, żeby załapać luz, przyzwyczaić też głowę, że tu jest na maksa szybko, w ogóle nie ogarniam, ale okej, nie? Chwilka przerwy. Kolejny pasaż, kolejny jakby fragment tego. Kolejny. I, i znowu kolejny. No i przykładowo, ym, także wszystko pomimo... Kurczę, kostka mi spadła. Dobra, mam, sorry. <laughs> E, wszystko pomimo waszych jakichś takich niedoskonałości albo niedociągnięć technicznych da się rozbić na proste czynniki, ćwiczyć je i reszta tylko jest kwestią nawyku, regularności, wytrwałości i czasu. No nie wiadomo, dupo godziny, to od tego, od tego nie uciekniemy, ale przede wszystkim czasu, żeby mieć gdzieś tam, patrzeć w dal, patrzeć na cel i powoli realizować te kroczki. Nie trzeba do tego raczej jakiejś specjalistycznej wiedzy, bo wszystko można sobie rozłożyć na jakimkolwiek poziomie, tak na czynniki pierwsze. Nie mam tego, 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 no to tak jak w sporcie, w sporcie ćwiczę to oddzielnie. Yy, pływam kraulem, yy, inaczej rękę układam, no to miesiąc próbuję w poprawny sposób, co nie? Totalnie na tej zasadzie to jest dobra analogia. Yy, I totalnie się nie zrażajcie, bo tak jak wam mówię, za jakąkolwiek trudną rzecz, rzecz byście się nie wzięli, to jest do zrobienia, tylko, tylko trzeba się liczyć, że to może potrwać tydzień, może miesiąc, a może trzy miesiące, co nie? Może nawet dwa lata. <laughs> W zależności od tego, jak głęboki stopień przekminy chcecie zastosować do danego utworu, czy, e, czy, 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 czy jakiejś gamy, patentu, sposobu, umiejętności konkretnej, techniki, co nie? Także wszystko jest do zrobienia, ale jest to kwestią czasu. Możecie też <laughs> się zgłosić, że no dobra, ale umiejętności, niektórzy mają talent, niektórzy nie mają. Ja powiem wam, mam takie śmieszne, mam taką śmieszną obserwację. Często przychodzą osoby do mnie, mamy pierwsza lekcja czy coś, czy tam druga, w każdym razie jedna z pierwszych i mówią, ja nie mam słuchu, ja nie wiem jaki puls, nie ogarnę, nie mam y, poczucia rytmu, w ogóle masakra, no ale chcę grać. I wtedy stosuję mój ostateczny test. Jak ktoś mi mówi, że nie ma poczucia rytmu, co nie? Puszczam jakikolwiek utwór, jakikolwiek utwór i pytam, jaki tu jest puls, jaki tu...
Chciałbym, żebyście rozróżniali te, te, te słowa puls i rytm, bo to są różne rzeczy, ale na początku często się to miesza. W, każ- w każdym razie pytam, jaki to jest puls, rytm, cokolwiek. No nie jesteś tu w stanie znaleźć rytmicznego, jakaś taka pulsacja. No nie wiem. To najprostszy przykład. Wtedy mówię, jesteś na koncercie, leci ten utwór i wyobraź sobie, co ludzie robią. Jak oczywiście im się on podoba, co nie? Zaczynają się bujać, główka chodzi i co najważniejsze, nóżka chodzi. I powiem wam, nóżka nigdy nie kłamie. Każdy, kogo, kogo, kogo spytałem, że spróbuj do tego tak jak na koncercie ten i stukasz sobie stopą. No nie? Leci sobie numer, a ty ten. I to jest puls. Każdy potrafi to znaleźć, tylko mm, w większości przypadków to jest po prostu brak wiedzy, yy, nie nadąża za, za waszą percepcją, no nie? Trzeba tą wiedzę uzupełniać, pytać i tak dalej. Dlatego często mówię o tych zagadnieniach yy, czysto teoretycznych, muzycznych yy, i tak dalej, bo one uzupełniają wasze umiejętności, które na bank macie. Nie spotkałem osoby, która, która by oblała test nóżki, czyli właśnie, że nie mam pulsu. Każdy, naprawdę każdy i szczerze, szczerze, totalnie. Setki lekcji przeprowadziłem, każdy, każdy to ogarnął. Ze słyszeniem dźwięków to jest, to, to, to jest troszeczkę gorzej, bo mm, nie wiem, z czego to wynika, z jakiejś takiej wyobraźni, osłuchania, ale też wydaje mi się, że w większości to jest kwestia zdania sobie sprawy z tego, nadrobienia e, wiedzą tych, tych, tych właśnie braków, gdzie, gdzie totalnie jesteście zieloni, jesteśmy zieloni i później jakby te puzzle zaczynają się układać, bo no muza to jest bardzo, bardzo rozległy temat. Dobra, się nagadałem. <laughs> To tak a propos ćwiczenia. W każdym razie chciałbym, żeby to miało troszeczkę taki motywacyjny wydźwięk. Cokolwiek byście ćwiczyli, to jest do zrobienia. Nie zrażajcie się, ilekolwiek by to nie trwało, myślę, że to jest warte, bo to jest radość, to jest jakiś cel, który, który jest namacalny i no i zawsze fajnie komuś zagrać i wiecie. Poza tym sama satysfakcja, tyle to ćwiczyłem, mam to. Udało się, co nie? To jest totalnie, totalnie piękne. Też tak jak w sporcie, no nie? Walka, walka, osiąganie celów, aż w końcu mamy ten ostateczny. Chcieliśmy to, okej. Fakt faktem, że za, <laughs> że za tym rokiem czai się kolejna górka, kolejny róg, kolejne schody, ale to jest nieważne. To jest, to jest po prostu wędrówka, która gdzieś tam wartość dodana tego wszystkiego, jak kula śnieżna, zbiera to po drodze, to po drodze i później w niektórych sferach jest tylko łatwiej i ma się takie większe wyobrażenie, widzi się więcej i słyszy się więcej, co nie? No. <laughs> Dobra, coś pogramy. E, machniemy sobie utworek Johnny'ego Casha, który się nazywa Hurt. Trochę no smutno, ale jest bardzo fajny, proste akordy. Ehm, co też warto wspomnieć, zagram wam to intro.
Prościzna, co nie? A-moll, C-dur, D-dur. Grane takim um, pół arpeggio, to znaczy nie rozkładamy, nie rozkładamy akordu po kolei, tylko gramy piątą, czwartą, akord. Piąta, czwarta, akord, czwarta, trzecia, akord. Eee, fajne jest granie gotowych numerów, gdzie jest od razu zaaranżowana gitara i gdzie są akordy, bo od razu widać, jaki kto miał pomysł, jaki to, jaki stanowi to taki końcowy charakter, co nie? Eee, wiecie, nieco dostojne i tak dalej. Także każdy sposób realizowania akordów uczy, jaki charakter można osiągnąć przez konkretną, konkretną rytmizację czy rozłożenie tego akordu. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz jest taka, że w przypadku akordów dobrze grać w basie bas akordu. Jakkolwiek, jakkolwiek to rozumiecie, sprawa jest bardzo prosta. Jeżeli mamy akord A-moll, to w basie dobrze grać A. Na razie na tym etapie, później można grać przywroty, inne dźwięki, ale jest to bardzo rasowe granie, bo jeżeli gralibyście sami, ktoś by do tego śpiewał, to bas jest mega ważny, bo on wyjaśnia wszystkie ak- akordy, wyjaśnia wszystkie funkcje harmoniczne. Eee, także w przypadku A-mola jest to pusta piąta struna, bo pusta piąta struna, jak zapewne pamiętacie wierszyka, nazywa się A, no nie? W przypadku C-dura jest to dźwięk na trzecim progu piątej struny, czyli nic nie musimy kombinować. Wszystko jest złapane, po prostu nie uderzamy szóstej struny zawodowo. I wyjątek stanowi D-dur, gdzie ten, ta pryma w basie, ten główny dźwięk akordu, czyli D, jest na pustej czwartej. Mało jest akordów, gdzie ten dźwięk w basie jest na czwartej strunie, raczej to jest szósta albo piąta. D jest takim szczególnym wyjątkiem, więc yy, warto go zapamiętać. Akordziki się wyświetlają, spróbujcie machnąć razem ze mną. Yy, intro jest A-moll, C-dur, D-dur. No nie?
I tak dalej. Nie można tam sobie fraski wplatać i e, rozszerzać, rozszerzać brzmienie. E, spróbujemy zagrać z utworem. Jeszcze raz powtarzam ten patent. Pio- na amolu. Piąta, czwarta, reszta strunek. Na C-durze piąta, czwarta, reszta. Na D-durze czwarta, trzecia, reszta. Co nie? E, cały utwór mniej więcej będzie wyglądał podobnie. Spróbujemy sobie machnąć. Dobra, w drugim kółku się załapiemy. Jedziemy.
I hurt myself today to see if I still feel. I focus on the pain, the only thing that's real. The needle tears a hole, the old familiar sting. Try to kill it all away, but I remember everything.
G-dur.
What have I become?
Aha, już jest dalsza część. Okej, zapomniałem o niej. Do tego miejsca wszystko jest bardzo prosto. E, czemu wziąłem ten numer? Właśnie, żeby wspomnieć o tym graniu poprawnego basu. Ten kawałek akurat to wymusza, no nie? Tutaj jest w partii gitary A w basie, dźwięk A w basie i dopiero później tam w miarę rozłożony akord. I relatywnie, relatywnie do tego wszystkie inne wyglądają podobnie. E, akordy są proste, także znowu budujemy sobie bazę możliwości grania różnych patentów. Dalej na tych samych prostych akordach, no nie? Dalej łapiemy C, ale już jakby ten sposób ogrywania bardzo, bardzo się zmienia. E, przechodzimy sobie do części drugiej tego utworu, czyli taki bridge'o, bridge'o refren.
Sting.
Ok, przechodzimy do drugiej części, ten taki refreno...
Try to kill it all away, but I remember everything.
Mm, refreno bridge. I się zaczyna.
What have I become? My sweetest friend.
Tutaj doskonale się nada
Everyone I know goes away in the end,
takie pulsacyjne uderzanie z akcentem na raz. Ta, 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 ta.
and you can have it all. My empire of dirt. I Let you down.
Można się rozkręcić,
I will make you hurt.
ale uwaga, znowu wraca początek, co nie?
You stay the hell away from me, you hear? I wear this crown of thorns upon my liar's chair,
I tak dalej. Później forma totalnie się powtarza, możecie sobie spróbować.
full of broken.
Dla przypomnienia Johnny Cash Hurt. E, więc w sumie mamy dwie części. To jest kolejna rzecz, o której warto wspomnieć, jak się uczycie kawałków. E, poświęćcie część jakiejś swojej wewnętrznej pamięci RAM na taką szybką analizę formy, co nie? Czyli wiadomo, zwrotka wygląda tak, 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 chorus tak, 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 chorus, czyli refren. E, ale fajnie szybko rzucić okiem, aha, zwrotka, refren, zwrotka, refren. Zwrotkę już pamiętacie, trzy, prościzna, trzy proste akordy, A C D. E, w refrenie troszeczkę gęściej się tam dzieje. Jakieś charakterystyczne przejścia. E, takie analizy na szybko mogą też Wam pomóc, jeżeli kiedyś będziecie chcieli napisać jakąś piosenkę dla kogoś, mm, albo kołysankę nawet, to, to się przydaje, bo już macie w głowie taką mniej więcej bazę. Hmm, jaka forma? No dobra, zwrotka, cztery razy takie akordy, później wejdziemy na refren, re-, refren y, kończy się małym zawieszeniem, wchodzi znowu na intro, znowu zwroteczka. Także to są bardzo przydatne schematy. E, możecie sobie też tą grę urozmaicać, no nie? To jest baza. Możecie i znowu spokojnie, co nie? Także też bardzo gorąco Was zachęcam do, mm, tak jak dzieci się totalnie potrafią się bawić z wykorzystaniem najprostszych, najprostszych jakby zabawek, jakichś klocków, whatever, co nie? Fajnie z numerami robić to samo. Jak już gracie jakieś, wiecie, że potraficie, to jest spoko, kopcie dalej, no nie? Może w tą stronę może to urozmaicić. Też ten numer jest doskonałym kawałkiem, do którego można sobie tak klimatycznie poimprowizować. Jesteśmy w tonacji a-moll, myśmy przerabiali pentatoniki, więc myślę, że powinniście, powinniście dać sobie radę. Można nawet samemu pokombinować. I tutaj przerwce.
Tutaj są totalnie chwyty dozwolone, w zależności od waszej koncepcji. E, bardzo gorąco do tego zachęcam. Jedyne, czego totalnie trzeba pilnować, to time'u. Czyli jeżeli ten akord trwa raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, to trzeba to respektować. Cokolwiek byście wsadzili w jak-, jakiejkolwiek rytmizacji, to ten puls musi być cały czas, cały czas. No nie, on nie musi być jakoś tam szczególnie słyszalny, on musi być tu. Wy po prostu musicie wewnętrznie tego pilnować. Yy, nóżka pomaga. Jak nóżka chodzi w pulsie, wy możecie grać w ogóle krzaki, whatever, ale wtedy mm, ona, ona daje nam punkt odniesienia i zawsze wejdziecie z powrotem na to raz i odnajdziecie się w tekście, żeby znowu się pokumać, gdzie, gdzie się jest. No dobrze, dzisiaj, dzisiaj trochę więcej gadania, bardziej tak motywacyjnie mam nadzieję. Eee, ćwiczcie, rozwijajcie się. Zachęcam Was właśnie do takiego kreatywnego ćwiczenia. Te wszystkie sposoby są ważne, ale na pewnym etapie trzeba je przekuwać, mm, no wiecie, w coś, w coś waszego, w coś, jakiś taki własny pierwiastek, zacząć to po wszystko łączyć ze sobą. Eee, czyli jaki, jaka na dzisiaj recepta? Mamy ten utwór, pograjcie sobie, spróbujcie z jakie, jakieś inne bicie zastosować, jakąś może rytmizację, odwrócić ten patent na początku. Też dobrze to gada. I tak dalej, no nie? E, wplatać jakieś solowe frazy albo w ogóle po całości sobie poimprowizować, porobić błędów, nauczyć się na nich. Świetna sprawa. Także to jest to. E, subskrybujcie kanał, może następnym razem właśnie uda mi się coś powiedzieć o samych akordach, co to jest, jak to budować, w ogóle czemu to tak brzmi, nie? Czemu, czemu to się zgadza, czemu to się jakoś zazębia harmonijnie? E, nie wiadomo dlaczego, bo co A, C, D, a, a wszystko działa i ładnie brzmi. To może sobie powiemy. E, no to co, trzymam za was kciuki, jak zwykle trzymajcie się, do zobaczenia i cześć! <laughs>